Sprzątam tutaj na budowie, jak na przyjazd naprawdę gości. Proszę bardzo. Powiedzieli, że już są w Katowicach, jadą z Tarnowa, więc na półmetku powinni zaraz być w Gliwicach, więc szybciutko tu pozamiatam i będziemy witać gości. A jak mogłem doprowadzić do takiego burdelu, ja się pytam. Jak kurde? Takie coś kupiłem. Dla mnie wydaje mi się, że to jest jakieś dziadostwo.
Nie, znaczy, no to jest generalnie pianka dylatacyjna do...
Właśnie no, ale oglądałem gdzieś w internecie, to już są jakieś z folią, nie z folią, coś tam.
Tak, ale to wtedy powiedz mi, wylewka będzie anhydryt czy będzie tradycyjna?
Anhydryt.
No to trzeba faktycznie zrobić, wykleić to fajnie i to raczej nie przejdzie.
Aha.
Ale kwestia jest tego, żebyś się po prostu nie spodziewał, że my to zrobimy wszystko w jeden dzień. Od razu odnośnie nakręcania, my jesteśmy dopiero tak na samym wstępie, dopiero się obchodzimy z tą kamerą, więc po nas się nie spodziewaj czegoś tam super wow.
Laicy.
To jak ze mną i styropianem, nie? <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Pokój jeden zakończony. Tu jeszcze się klei. Takie protipy, które chcielibyśmy wam sprzedać. Znaczy ja, bo podpatrzyłem tutaj u ekipy, która działa z nami. To protip jest taki, że piankując na przykład takie przewody, rury i tym podobne, możemy rozłożyć folię, którą i tak mamy, bo jest to folia ze styropianu. Później kładziemy na gładko styropian, przyciskamy i ta pianka nie będzie nam wychodziła, tylko jest taka gładziuśka. I po co docinać, jak można ją właśnie tak wygładzić. To pomieszczenie już zakończyliśmy, czyli Wiktoria. Jest, zwycięstwo. Super. <laughs> Ostatnie dwa kawałki. Ten obskrobany to mój, żeby nie było, że profesjonalna firma tak źle docięła. Nie, nie, to ja.
Mocne zęby.
Mocne zęby, tutaj kolejne pomieszczenie, również profesjonalnie prawie już zamknięte. Do garderoby przejdę sobie chyba już sam później, bo jeszcze tu muszę uprzątnąć te przewody, uprzątnąć wszystko, więc tu i tak dużo nie będzie styropianowania, bo wszędzie są rury. Tu jeszcze nam został przedpokój i został nam również, została ona, czyli łazienka. Tak jest?
Tak jest.
Pani kierownik?
Tak jest.
Kierownik budowy? Dobrze. Pani kierownik budowy mówi, tak jest? No to tak musi być.
Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony.
Będzie panie kierowniku, będzie dobrze?
<laughs> Będzie pan zadowolony. <laughs>
Wycinamy wycinanki. Tego puzzle by można było dobre stworzyć, nie?
Taki Tetris.
Ostatni kawałek w tym pomieszczeniu. Jest! Pokój dziecięcy prawie gotowy.
O ja.
Jeszcze tylko wszystko zostało w nim do zrobienia <laughs> oprócz styropianu i będzie można się wprowadzać. Oprócz tych schodów, które są tutaj, kolejne schody są w łazience. Nie, tu jest, ona jest mała, a tu już ona jest odbałaganiona, czy nie? Ktoś tu odkurzał?
Ktoś chyba na pewno. Jarek?
A to ja tak to doprowadziłem do porządku?
Nie?
No nie może być. Pani Wiktorio, musimy tutaj się wziąć teraz za styropian w łazience.
Tak?
Tu jest najwięcej tych wszystkich makaronów, więc wydaje mi się, że będziemy szli w tą stronę. Czy znowu mam rację?
Myślę, że masz rację.
Dobrze, no bo widzisz, lepiej wycinać tak, niż po długości, nie?
<laughs> Tak, tak. Tu weźmiemy pod uwagę głównie te rureczki, jak tu idą.
Mhm. To pomieszczenie również jest już zamknięte, styropian ocieplone, wygłuszone od spodu.
Nie jest zamknięte, nie kłam.
No właśnie, nie jest zamknięte.
Nie jest zamknięte, brakuje tam kawałka.
Patrz. Co tu się dzieje?
Czego? Tego kawałka?
Tak.
Przepraszam, okłamałem was widzowie. Jeszcze nie jest zamknięte. Przepraszam was serdecznie. Łazienkę też już zamykamy, a ja w międzyczasie uporządkowuję podłogę na dole, żeby kłaść folię. Zobaczcie, jak tutaj działa recykling, czyli nic się nie może zmarnować. Te wszystkie kawałeczki, które przed chwilką leżały tutaj, teraz już leżą pięknie na podłodze. Zaraz je się dopełni pianeczką. No przecież to jest cudowne. Tu się naprawdę... Jest pięknie?
Pewnie. Jak najbardziej.
Super. Wszystkie peśle przybijałem. Jeden koło drugiego i chłop mi to wszystko powycinał.
I po co?
I po co to wszystko? I po co to komu?
Trzeba się dopytać. Trzeba się dopytać i dopiero później działać.
No, możesz mieć rację. A wszystko dlatego, że będziemy kładli tutaj tą folię na podłogę izolacyjną i musieliśmy odciąć te wszystkie peśle, ponieważ łatwiej będzie nam tą folię wkładać w tamtą folię, która już jest w fundamencie. No i trudno. No i się nawbijałem się, szlifiereczkę akumulatorową mamy i co? I wszystko wypieprzyliśmy do zera. Podłoga odkurzona, proszę bardzo, elegancko, pięknie, czysto, piękny zachód słońca. I folię zakładamy po to, żeby co? Żeby wilgoć się...
Tak, żeby wilgoć nie przedostawała się tutaj dalej. Mamy ją zatrzymać na poziomie betonu chudziaka tak zwanego. No i generalnie, żeby nie wychodziła nam na ściany, żeby nie było wilgoci w domu, na podłodze. O to głównie chodzi.
Okej. No to dobra, bierzemy się do roboty. Folia jest przygotowana tutaj, jak wszystko tu jest przygotowane. Kładziemy folię, jest już godzina prawie 18:30. Mamy jeszcze powiedzmy z godzinkę czasu roboty, żeby też, <laughs> chciałem powiedzieć, nie spędzić całej niedzieli na budowie, ale i tak ją spędzimy.
Tylko w pierwszej kolejności jeszcze do mnie trzeba.
Kurczę, ja nawet nie wiedziałem, że ona jest taka szeroka. Myślałem, że ona jest szeroka jak rolka, a widać, że jest bardzo szeroka. No ja jej kupiłem tyle, żeby było na dół i na górę, bo nie wiedziałem, że u góry się tej folii nie kładzie, więc mamy zapas jak coś.
Folię trzeba teraz rozprowadzić gładko, płasko po całej powierzchni. I tak jak powiedzieliśmy, gdzie się da, to będziemy ją wkładali pod to, tak?
Tak, jak najbardziej.
Dobra, tutaj wkładamy, a tam gdzie się nie da, będziemy sobie wywijać na zewnątrz. Folia coraz piękniej rozłożona. Tutaj powoli ją przyklejamy do tej folii, która jest, czy tej papy w sumie, to jakaś papa taka.
Papa folia.
Papa dance. Folię wywinęliśmy również na ścianę. Przykleiliśmy ją tutaj i do tej folii na dole. I teraz idzie pierwsza warstwa styropianu piąteczki. Tutaj już dokończamy przyklejanie folii. W tym momencie dowiecie się, dlaczego wypinaliśmy te wszystkie przewody z podłogi i jak to będziemy robili na tej drugiej warstwie, żeby nie wycinać tego od spodu, tylko wycinać to na styropianie i wkładać później te peszle już w styropian. I co? Idzie to? Wariactwo?
Jak najbardziej. Tylko kwestia jest teraz
To jest właśnie ten nasz świetny system
mocowania feszli do podłogi.
mocowania peszli do...
Wygląda świetnie, to nie musiałem gwoździownicy pożyczać. Wow. Wycinasz też? Lecimy szybko z tematem, jak widać na załączonym obrazku. Tempo jest zabójcze. Ale nie, to po prostu tak szybko idzie ten styropian teraz. Och, jesteśmy naprawdę... Dużo dzisiaj zrobiliśmy. Cały salon. Bieluteńki, proszę bardzo. Ja cały czas tak wyglądam, że nic nie robię, ale ja dużo robię, tylko że jak nie robię, to gadam. A jak robię, to nie gadam i wtedy nie widać, że robię. Ale dużo zrobiłem, nie?
Ja nic nie widziałam.
Patrz, nikt nic nie widział, że ja robiłem, a trochę robiłem. Trochę się narobiłem, ale mam też już coraz większą wiedzę na temat kładzenia styropianu, więc jakbyście mieli jakieś pytania, chętnie wam na nie odpowiem, a jak nie, no to odzywajcie się tutaj do tych państwa, którzy znają się na tym dużo, dużo lepiej, tak?
Zapraszamy do kontaktu.
Oczywiście, że tak. Nie, nie sprzątajcie tego, weźcie co swoje, ja sobie to jutro i tak będę tu docinał, no. Bez sensu, bez sensu, czas tracić. Wczoraj zrobiliśmy tyle, co zrobiliśmy, więc w sumie wszystko. Dzisiaj kładziemy drugą warstwę, no i tutaj między tymi rurkami też kładziemy styropian, wycinamy na rurę kanalizacyjną. Tylko że dzisiaj wycinamy innym sprzętem, bo tamten sprzęt został zabrany, więc mamy sprzęt taki, lutownica z drucikiem, proszę bardzo. No i też całkiem spoko wycina. Dużo wolniej, drucik się trochę gnie, ale zawsze można sobie łatwiej poradzić niż ciąć nożem. Druga warstwa styropianu, czyli kolejne 10 cm.
Idzie już na górę. Kleimy specjalnym klejem montażowym do styropianu, tak żeby to się już trzymało. Tej wcześniejszej warstwy tutaj na parterze nie kleiliśmy, bo nie było takiej potrzeby, ale tą drugą już kleimy, żeby się to wszystko ładnie tutaj związało. Oczywiście kładziemy w drugą stronę, te wszystkie paski kładliśmy w tą, a tą dychę teraz kładziemy tak na przestrzał, żeby po prostu ona się zazębiała i tak, żeby staramy się trafiać, żeby linie nie były równo z sobą. Te linie jeszcze zapiankowujemy specjalnie klejem, żeby to ładnie wszystko związało. Myślę, że dzisiaj no, ten salon to na pewno skończymy, a u góry jeszcze trzeba tam będzie podocinać, żeby było już gładziutko pod ogrzewanie podłogowe. Tutaj najlepiej robić na przekładkę, czyli jak mamy tu jeden cały, to kawałek, który zużyliśmy tam, warto go gdzieś tutaj włożyć. Pesze no nie zawsze wszystkie są zwymiarowane, więc można je troszkę podciąć i nie jest to jakieś problematyczne. Wystarczy to zaznaczyć sobie tutaj, wyciąć jakiś niewielki, odkurzyć, proszę bardzo. I no widzicie, jeszcze drugą stronę. Patrzymy, czy jest idealnie. Jest idealnie. Bierzemy sobie klej punktowo. Możemy tam, gdzie są łączenia, obsikać więcej, żeby nie było mostków termicznych. I proszę bardzo, gdzie była ta końcówka obdarta? Pyk, pyk i dopychamy, tak żeby to... I lecimy od razu z kolejnym.
Całym tym razem.
O, proszę, proszę bardzo, lecimy. Przyklejamy, tu rzuty docinamy. Tu musimy dopasować na ciasno. I kolejną cegiełkę. O tak będzie cięższa, to lepiej przytrzymać. I dociskamy. I tak musimy po prostu każdy kawałek po kawałku. Ale przechodzimy do garażu. Trzeba było wszystko uprzątnąć, żeby był porządek. I teraz układanie folii, analogicznie tak jak w każdym pomieszczeniu. I również układanie styropianu. Do garażu będzie styropian gęstszy, czyli taki, który jest naprawdę mocno twardy.
10 minut, pierwsza warstwa styropianu gotowa. Folia oczywiście pod spodem, wklejona. I piąteczka, specjalny styropian na garaż. Elegancko, tutaj się podwinęło folię, ale ją przykleimy, dobijemy jeszcze styropianem, później się ją dotnie. Jak przyjdzie wylewka, będzie w sam raz. Jako że jest to mój dom, to sobie to tak zapiankowałem, żeby tu nigdzie nie było prześwitów. Ogólnie jest tak, że zużyłem już karton pianki, teraz leję już drugi. Ale wcale się tym nie przejmuję, nie są to duże pieniądze, a jak mi później ma coś trzeszczeć, albo być niestabilne, albo niezaizolowane, to wolę to zrobić sobie samemu. Przyszedłem dzisiaj na budowę i w sumie nie wiem, od czego zacząć. Chłopaki od Artura, hydraulika z Wadowic, zrobili już całą wodę w łazience. Tu idą rury, w garażu podobnie. Ładnie wyrowkowane w styropianie. Tutaj idą, gdzie woda z góry. No i powiedzieli, pozamyka już ten styropian. I tak chodzę po tej budowie, chodzę i kurde, nie wiem, od czego zacząć. Zacznę chyba od kuchni, bo tu najmniej już zostało. Na budowie pojawiła się kontrola. Jak pan kontroluje? Czy jest wszystko w porządku? Proszę zerknąć na każdy styropian. Czy jest dobrze położony? Wszystko jest ok? Masz jakieś tu niedociągnięcia, coś? Pokaż. Jak to się układa ten styropian? W ten sposób, tak? No, świetnie. Jeszcze to przykleić, czy tak zostawiamy?
Widzisz, mówię, że ci nikt nie pomaga.
Świetnie, Julek.
Julek, musisz napisać ogłoszenie. Że możesz...
To już kładł styropiany.
Tak, że możesz kłaść styropian. Tak? Podoba ci się ta praca?
Super, Julek, naprawdę pomogłeś mi bardzo. Tylko będę miał więcej zamiatania.
Możemy się już, panie, jak to się mówi, kierowniku wprowadzać?
Kurde, no tak niekoniecznie, ale jak Julek pozamiata, to myślę, że kuchnię można zacząć montować. Tak, Julek? Proszę tam salon jeszcze pozamiatać. No zamiataj, zamiataj. Świetnie. Coraz bliżej jesteśmy końca, Julek, z takim zapałem. To widzę finał.
Jako że ten odcinek składam zaraz przed jego wrzuceniem, czyli w niedzielę o godzinie, nie wiem, 12. Leżymy sobie z Witkiem. Jeśli nie znacie Witka, to zobaczcie, to mój drugi nowy syn. I co, rozwiązujemy ten konkurs, bo nie ma co przedłużać. Pytanie było w odcinku z hydraulikiem w związku z najlepszym odcinkiem. Mamy Pawła P, podkreślnik hobby, podkreślnik i Dawid Żurawski. Lecimy dalej od razu, żeby nie przedłużać. Odcinek z tapicerem. Wituś. To dobra, żeby jeszcze bardziej nie przedłużać, odcinek z tapicerem, pytałem o długość nici, chodziło o 1000 metrów. Marcin Nagi, Watchman i Bartolo, również prawidłowa odpowiedź. Wy wszyscy podaliście maila, więc na tego maila napiszę Wam zapytanie o adres do wysyłki. Pytanie o browar w Namysłowie. 100 hektolitrów, ile to butelek półlitrowych piwa? Chodziło o 20 tysięcy butelek. Jakub Rejman, Kacper Bieliński, Michał Lewandowski. Do Was również nagrody polecam. I jeszcze MXXZ, bo teraz 4 były nagrody w tym konkursie. Odcinek z pyszne.pl, chodziło ile kilometrów przejechaliśmy na rowerze w ten jeden dzień. Było tam 23,7 km, więc Des był najbliżej. Maciej FPV również był blisko, chociaż taki duży przedział podał. I Kacper Woźniak, zrobiłeś blisko 24 km, więc również podobnie. Odcinek z pracy za granicę, chodziło o to, żebyście napisali, gdzie mogę się wybrać do pracy za granicę. Wąski i łysy podkreśnik. Daliście fajne odpowiedzi, napisaliście swojego maila, było sporo odpowiedzi na to pytanie, ale nie było maili, więc Was wybrałem. I odcinek z kucharzem, było zapytanie, ile minut się gotują ziemniaki. Tu było tak troszkę różnie, bo to wszystko wiadomo, że zależy od ziemniaków. 20-25 minut. Orbi, Joanna Borkowska również prawidłowo, Rocker Games. I to już wszystko, więc co? Nagrody w tym tygodniu do Was wyślę. Najpierw wyślę Wam zapytanie o adres do wysyłki, a później wysyłam Wam nagrody. Więc bardzo się cieszę, że wzięliście udział w naszych konkursach. A my z Witkiem co? Chyba coś zjemy, co? Do zobaczenia!